Witam bardzo serdecznie na kanale Uporządkowana i zapraszam Was na pierwszą część filmików z serii takiej remont i mała metamorfoza wynajmowanego kiedyś mieszkania. Miłego oglądania. I to mieszkanie, gdy weszliśmy, to wygląda tak. Łazienka, no ogólnie na pierwszy rzut oka nie ma jakiejś tragedii, oprócz y, toalety. I tutaj Wam tego nie pokażę, <laughs> ponieważ y, no widok no okropny był, no co tu dużo mówić, okropny i na pewno dla osób wrażliwszych no nie dało. Nie, nawet dla mnie, nie, ohydne, no powiem Wam szczerze, ohydne. Ale ogólnie no nie było tragedii. Tu jest taki pokój, ja na to mówię dziupla, ciemnia. To chyba było zrobione z zamysłem a la garderoby. Ogólnie tutaj straszne światło było, więc ciężko tak dokładnie pokazać. To był taki kolor różowy, po drugiej stronie był jasno-różowy i tu jest przejście do tego pokoju, nazwijmy go dużego, <laughs> z balkonem. Niestety meble poprzedni wynajmujący zostawili i trochę nam to dodało, nawet nie trochę, dość dużo pracy nam dodało, dodało, ponieważ musieliśmy się tych mebli pozbyć, ponieważ do niczego się one nie nadawały już. No a wiecie, wyniesienie tego typu rzeczy z mieszkania, no nie jest to łatwą rzeczą. Trzeba to było wszystko porozkręcać na części pierwsze, że tak powiem. Potem kilka kursów się robiło, żeby to wszystko wynieść, więc no dużo pracy nam to dodało. No i tak wygląda kuchnia. Kuchnia jak na blok jest naprawdę bardzo, bardzo duża. No tyle, że jest tak jakby do tego dużego pokoju przejście z tej kuchni. Meble, kuchenka, tak naprawdę jest wszystko do pozbycia się, ponieważ no jest już bardzo zniszczone. Może tego tak nie widać na filmiku, ale uwierzcie mi, nie było tam nawet co wyczyścić, czy nawet jakoś odnowić, po prostu to się nie nadawało. I przedpokój. Przedpokój malutki, dość mocno gdzieś tam widzicie wyciapany, ale to jest kwestia pomalowania. No i tutaj słuchajcie, kratka pierwsza z brzegu, którą mąż wziął, to jest właśnie kratka z łazienki, więc proszę Was, <laughs> pamiętajcie o regularnym czyszczeniu, ponieważ no jest to dość istotne dla dobrej wentylacji i dla Waszego zdrowia. I tu odsunęliśmy najpierw ten jeden taki mebel, także już dużo <laughs> można zobaczyć, że trochę tych rzeczy się tam znajdowało. Ja niestety nie jestem w stanie Wam nagrać wszystkiego, ponieważ no ja nie robiłam tego sama z mężem.
tylko pomagał też tata. No wiadomo, że nie wszyscy chcą być pokazywani i jak najbardziej to rozumiem i szanuję. Tutaj to Wam pokazuję już po wysprzątaniu. To jest środek tej kanapy. To, co tam zobaczyliśmy, to uwierzcie mi, to też nie <laughs> nadawało się do pokazania. Tu jest w kąciku, to są te rzeczy, które wyciągnęliśmy z podłóżka i to jest miejsce za szafą. Ja mam wrażenie, że to nigdy przez x lat nie było odsuwane, także trochę tam mieliśmy do ogarnięcia. I tak prezentują się teraz te pomieszczenia po wyniesieniu tych niepotrzebnych rzeczy. Kuchenka będzie wyniesiona, ale będzie kupiona nowa. Wtedy y, ludzie ze sklepu to przywożą, montują i wywożą tą starą. Zlew został, żeby mieć tutaj w kuchni dostęp do kuchni. No dużo, dużo kurzu, <laughs> dużo kurzu takiego z tłuszczem, który był naprawdę ciężki do pozbycia się. Pokój bez mebli wygląda tak, no to również jakieś tam pajęczyny i te sprawy, no to to jest kwestia do wytarcia.
Bad and I have scars. I need some time to heal, so don't come over. Don't even bother calling, just get lost. I'm fine on my own.
I tak zwana dziupla. To są te drzwi, które tutaj widzieliście, to są drzwi z pomiędzy właśnie tych pokoi harmonijkowe i one prawdopodobnie zostaną, bo one nie były jakoś strasznie zniszczone, a wiem, że nowi lokatorzy chcą je mieć. I tutaj miałam cudownego pomocnika, zrywaliśmy takie te, nie, to nawet nie są listwy przypodłogowe, tylko takie y, też jak wykładzina, nie wiem jak to nazwać. Podłoga tutaj będzie również wymieniana, więc jakoś się tak szczególnie nie przejmowaliśmy, y, zwłaszcza podczas malowania, no ale żeby przygotować się do malowania, no to właśnie wszystko pozrywaliśmy. Tutaj te pajęczyny, pomocnik <laughs> pomagał.
So don't even bother to come back, 'cause I'm done.
Firanki oczywiście do ściągnięcia, karnisze również zostały ściągnięte, ponieważ one już były też mocno takie zużyte. One, ja nie wiem, one miały chyba już naprawdę z pięćdziesiąt lat, więc to wszystko tak niefajnie chodziło. Zresztą wiecie, one były też gdzieś tam taką tą wykładziną oklejone, więc no nie, no niefajne już były. Było bardzo dużo kurzu, <laughs> ja co chwilę kichałam. I powiem Wam, że jak się tak y, ogląda to, jak sobie tam montowałam, to się tak wydawało, ej, to nie było takie straszne, nie było tak źle, ale bardzo dużo pracy tam musieliśmy włożyć.
To się tak wydaje, że o co to tylko tam machać tą szczotką po ścianach, ale to naprawdę trochę schodzi i człowiek potrafi się mocno umęczyć, że tak powiem.
When you come, everything just turns around. I get stunned by your drum. I follow you into the sun. Shoot a race like a shotgun. You gotta be my someone.
I tutaj z młodszym synkiem odcinamy do malowania. I tak jak Wam wcześniej wspomniałam, jakoś nie przejmowaliśmy się podłogą, nic nie zabezpieczaliśmy na podłodze, ponieważ ona by, będzie wymieniana.
I was so lost, like a vagabond with no home, moving on into the wilderness of my emptiness, a lack of faith. While the time was running out for me, there's no escape from the mess I made. But when you come, when you come, everything just turns around. I get stunned by your drum. I follow you into the sun. Shooting race like a shotgun. You gotta be my someone. When you come, when you come, everything just turns around. I get stunned by your drum. I follow you into the sun. Shoot a race like a shotgun. You gotta be my someone.
I tu możecie zobaczyć właśnie te karnisze jeszcze przed wyniesieniem. No i teraz przychodzi kolej na kaloryfery i powiem Wam, że nigdy chyba w życiu nie widziałam tak brudnych kaloryferów. I ogólnie problemem tutaj wyczyszczenia ich było to, że one na sobie mają, nie wiem jak to się fachowo nazywa, czy to jest tapeta natryskowa, czy farba natryskowa, to jest taka, y, takie grudki małe, twarde. Zresztą y, całe, całe mieszkanie jest w tym, więc to jest w ogóle jakaś <laughs> porażka totalna do, do malowania i wszystkiego. I próbowałam i Swifferem to przejechać tam między tymi żeberkami i jak widzicie powietrzem sprężonym i naprawdę to jest jeszcze też kaloryfer w kuchni, więc to wszystko było takie zalepione i ciężko było się tego pozbyć. I wieczorem przywieźliśmy pistolet do malowania natryskowego z kompresorem i dopiero tym w miarę jakoś udało mi się wydmuchać ten cały brud ze środka. Potem jeszcze to umyłam parownicą. To jest też kuchnia po odsunięciu tej szafy. Szafa zostaje, ponieważ ona jeszcze była naprawdę w całkiem dobrym stanie i stwierdziliśmy, że idealnie wpasuje się do przedpokoju. I tutaj możecie zobaczyć właśnie malowanie pistoletem. Ja wiem, że w jednym miejscu taki kot tam pod, pod tym kaloryferem lata, ale to, to zostało potem ściągnięte. Ogólnie to jest nowy pistolet do malowania natryskowego, ponieważ nasz ten poprzedni z kompresorem się niestety zepsuł, a pomalowanie tych ścian wałkiem było tak wykańczające, że stwierdziliśmy, że już wolimy naprawdę zapłacić, jak nie wiem, dwieście czy trzysta złotych za ten pistolet i odetchnęliśmy z ul- z ulgą, szczerze powiedziawszy. I tak mieszkanie prezentuje się po malowaniu. Są pewne niedoróbki, ale tutaj też na tym nagraniu są też miejsca jeszcze mokre, dlatego też takie wyglądają jak trochę plamy. Wiecie, my nie jesteśmy profesjonalistami. My tak naprawdę robimy to dla siebie i takim no dość małym kosztem, więc też nikt, niech nikt nie traktuje tego jako, nie wiem, że ja tutaj uczę czegoś, bo nie uczę. <laughs> Nie jestem tutaj absolutnie mm, specjalistą w tym temacie. Ja tylko chciałam Wam pokazać, że może to nie jest jakiś najmniejszy koszt, ale podejrzewam, że gdybyśmy chcieli jeszcze jakąś ekipę zawołać, to na pewno by się ten koszt takiego odnowienia mieszkania no, zwielokrotnił. Ja tutaj chcę właśnie Wam pokazać, że można samodzielnie przy nie odrobinie pracy, bo tutaj naprawdę trzeba było dużo pracy włożyć, ale przy chęciach no, jesteśmy w stanie jakoś samodzielnie coś tam odnowić i jakoś odświeżyć. A ja tutaj zajęłam się malowaniem drzwi. To są akurat te drzwi do tej dziupli ciemni. Na szybie była jakaś taka naklejka. Ja jej nie ściągałam, bo po co? <laughs> Przynajmniej miałam szybę zabezpieczoną przed tym malowaniem.
I to jest pierwsza warstwa, więc też tam nie zwracajcie uwagi na jakieś niedoróbki. Te drzwi potem jak wyschły i tak były ściągnięte, więc jak było jakieś miejsce niedomalowane, to się po prostu poprawiło tylko w tym miejscu.
Being stuck here in this place.
I tutaj są drzwi łazienkowe. Chciałam Wam pokazać różnicę. Niby białe były, ale no jednak widać od razu po malowaniu, że ta biel jest zupełnie inna.
Just let go, lose control.
I ja niestety nie miałam możliwości Wam nagrać wymiany tej wykładziny, dlatego pokazuję Wam już efekt końcowy. To jest właśnie dziupla. Tutaj widzimy ten no, ala duży pokój. No ja osobiście jestem bardzo, bardzo zadowolona. Naprawdę mam wrażenie, że inaczej to <laughs> mieszkanie zaczęło wyglądać. I w tej części to będzie wszystko. W następnej możecie zobaczyć, że będzie kuchnia, bo jak sami widzicie <laughs> wygląda jeszcze fatalnie. Może będzie łazienka, zobaczymy. A póki co dziękuję Wam bardzo za uwagę i do następnego razu. Trzymajcie się, pa pa!